Dzień dobry moi drodzy. Witam Was w kolejnym odcineczku i dzisiejszy odcinek chciałabym zacząć od przytoczenia takiej małej historyjki. W sumie to nie jest historyjka, to jest po prostu konwersacja z Messengera, więc tak. Otóż ja, nawet nie zapytana o to, co robię dzisiaj wieczorem, odpisałam po prostu, że robię sobie nowy odcineczek. Tak wiecie, żeby pokazać, że ja naprawdę coś robię, że mam się czym zająć i pracuję nad rozwojem mojej twórczej warstwy osobowości. No i mój ex-kolega z pracy, znaczy przepraszam, kolega z ex-pracy odpisał mi tak i uważam, że to są bardzo piękne słowa i że po prostu ma rację. To nie jest tak, że zawsze ma rację, no ale w tym przypadku akurat miał. Więc uwaga, zacytuję. Ja robię syby nowy odcineczek, kolega, nie syby. Dla ogółu ludzkości pracujesz, Zuza. No i wtedy coś mnie olśniło, że to chyba po prostu będzie kolejny impuls do tego, żeby naprawdę to dzisiaj zrobić. No więc to robię, a mogłabym sobie pić aperolki, więc proszę docenić. A poza tym aperolki maczują z moimi paznokciami, co uważam za ogromny plus paznokci naklejanych na klej. A propos paznokci, no to dzisiaj jak wyjmowałam chleb z tostera, no to moje paznokcie trochę się stopiły, bo chleb był ciepły. To jest akurat minus plastikowych paznokci. No ale zostawmy te paznokcie w spokoju. Muszę przyznać, że długo czekałam na taki potężny impuls, żeby nagrać ten odcinek. Planowałam to już od dawna, że ten odcinek będzie o wychodzeniu ze strefy komfortu, no bo tak wyszło, że jakiś czas temu rzeczywiście z niej wyszłam troszkę dalej niż zwykle. I dzisiaj miał miejsce moment przełomowy, otóż wyszłam z niej jeszcze bardziej i nie było to jakieś dobre wyjście, no ale nieważne. Do tego jeszcze wrócimy, co tam się wydarzyło. W sumie nic takiego, ale trochę mnie to tak... Eh. Mech, no cóż, człowiek po prostu zrobił z siebie trochę debila. Nie pierwszy raz, nie ostatni, no ale ja to wyjaśnię później. Także teraz pora na intro. Pamiętnik księżniczki, część pierwsza. Dzień, któryś tam, miesiąc, marzec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wstałam dzisiaj lewą nogą. Codziennie wstaję lewą nogą. Tak jest mi po prostu łatwiej wyjść z łóżka. Łóżka, które niejedno już przeszło i niejednemu człowiekowi kazało za siebie płacić dużo euro miesięcznie. Za tyle pieniędzy wyobrażacie sobie pewnie king size łoże wodne z jedwabną pościelą i baldachimem w zestawie. Też tak myślałam, ale moje oczekiwania szybko zostały zrównane z poziomem zero, czyli poziomem, na którym najlepiej byłoby mieć włączony kaloryfer przez cały czas. Czy kogoś interesuje, że wieczorami w tych czterech ścianach jest może jedenaście stopni? Nie. Gaz drogi, to i lepiej nie grzać wcale.
Tą samą lewą nogą musiałam dziś przejść przez kuchenne okno, żeby dostać się na balkon. Balkon w kraju śródziemnomorskim, pełen doniczek ze świeżymi pomidorkami i bazylią, rosnącą tak szybko jak chwasty w Polsce. Gdzie nie hodujemy akurat tarasowego warzywniaka, stoją ogromne donice z magnoliami i petuniami we wszystkich kolorach tęczy. Bo w tym kraju przecież jest bardziej tolerancyjnie. Czyżby? Tolerancja społeczna może i jest na wysokim poziomie, ale moja prywatna kończy się, gdy muszę podnieść nogę ponad poziom kuchennego parapetu, aby zdjąć z zasyfionego balkonu pranie. Wcale nie hodujemy tam pomidorków, raczej pleśń w kubeczkach z niedopitymi napojami alkoholowymi zostawionymi na tarasowej podłodze przez pijanych Hiszpanów. Kwiatków też nie mamy. Jedyne, czegośmy się dorobili, albo raczej co zostało nam dane za te wszystkie zsumowane czynsze, to drabina, na której bałabym się nawet i prawą nogę, której zasady ufam bardziej, postawić. Oprócz przygód w apartamencie codziennie czeka na mnie też masa atrakcji outdoorowych. Na przykład co rano w drodze do szkoły mijam kilka warsztatów samochodowych. O warsztatach samochodowych nie wiem wiele, bo nawet nie mam prawa jazdy. Wiem, że w aucie są trzy pedały: gaz, hamulec i sprzęgło. Jaki jest cel istnienia tego ostatniego? Nie mam pojęcia. Może podobny jak mój sens istnienia na tym świecie, chociaż pewnie i większy, bo samochód z manualną bez sprzęgła chyba nie ruszy, a świat beze mnie kręciłby się dalej. Pomijając jednak egzystencjalne dywagacje, zdążyłam już zauważyć, że głównym zajęciem pracujących w warsztatach panów jest turlanie opon. Z lewej na prawą, z prawej na lewą, potem jeszcze trochę do przodu albo do tyłu i tak cały Boży dzień, jakby żadne miejsce nie było dla tej biednej opony odpowiednie. Tu źle, tam niedobrze. I muszę przyznać, że czasem czuję się właśnie jak taka opona. Nawet nie jak człowiek, nawet nie jak zwierzę, którym przecież jestem. Czasem czuję się jak przedmiot, jak obiekt. I to wcale nie obiekt pożądania, tylko jak coś, co przesuwa się z miejsca na miejsce, ciągle szukając miejsca dla siebie i ciągle nie mogąc go znaleźć. Miało być inaczej. Miałam znaleźć ulubioną kawiarenkę do picia porannego espresso zagryzanego croissantem z kremem pistacjowym, ale przecież dwie godziny w samolocie nie sprawią, że polubię sączenie przez zęby małej czarnej w kawiarni pod rusztowaniem. Podkreślę tylko, że rusztowanie nie stanowi elementu ozdobnego. Trwają na nim prace remontowe. Z niego skapują krople potu zmęczonych włoskich robotników. Jednym słowem trzeba uważać. W sumie dwoma, ale kogo to? Kawki nie wypiję też przecież w kawiarni z widokiem na całą gamę śmietników do segregacji odpadów. I co z tego, że mienią się w południowym słońcu? Śmieci śmierdzą, w słońcu nawet bardziej. Generalnie wszystko w promieniach słońca jest bardziej, co nie ma mieć wcale negatywnego wydźwięku, wręcz przeciwnie. Wiosną bardziej chce się żyć, poznawać ludzi, wychodzić z domu, a gdy z głośnika poleci playlista Moodbuster, wydaje się, że cały świat stoi przed tobą otworem. Czasem jest dobrze. Wyglądasz lepiej niż modelki ze świątecznej reklamy apartu. Słupki pewności siebie i ego prześcigają się wzajemnie jak Max Verstappen i ten drugi na torze Formuły jeden. Jest naprawdę dobrze. Drobne poprawki kosmyka włosów, gloss i pomadka na usta, żeby błyszczały co najmniej tak jasno jak twoja osobowość w tym momencie. Doklejanie do make-upu kilku kryształków na wzór Cool Kids z Euforii. Dobrze, że nie przyszło ci nigdy na myśl branie heroiny dożylnie, żeby być jak oni. Ostatni szlif. Zapięcie zamka w butach na obcasie i z charakterystycznym stukotem kobiety sukcesu nonszalanckie opuszczenie mieszkania.
Wyjście do ludzi, wyjście na podbój świata. Jesteś gotowa, jesteś pewna, że odgrywasz tu główną rolę. Ale czy jesteś? Chyba raczej byłaś, dopóki z tego mieszkania nie wyszłaś. Bo teraz świat też na ciebie czeka. Ale raczej potworem. Okej, tak jak wspomniałam, wyszłam ostatnio z mojej strefy komfortu i jestem jakoś daleko od niej, bo tysiąc trzysta kilometrów albo coś w tym stylu, w sumie nie wiem, nie chce mi się sprawdzać. I doszłam w związku z tym do jednego ważnego wniosku. Otóż chyba po prostu dojrzewam do tego, że nigdy nie będzie dobrze. Że zawsze coś będzie nam nie pasować. Zawsze. No i wachlarz rzeczy, które mogą nam nie pasować, jest taki bardzo szeroki, no bo mega dużo tego jest. Począwszy od pogody, otoczenia, przez niewygodny stanik na przykład, albo but, który cię uwiera, albo nawet za grubo pokrojony plasterek szyneczki. No aż po ludzi. Czasem ludzie są przerażający. W sensie nie mówię tego, że oni są jacyś niefajni albo niemili. Oni po prostu czasem powiedzą coś takiego strasznego, że ty się przestraszysz. No i ja na przykład ostatnio usłyszałam takie was i byłam taka, omygy, brzmi to strasznie, brzmi to jakby ktoś chciał zaraz do mnie, nie no nie będę tego mówić, ale wiecie, niemiecki jest po prostu przerażający. No ale czasami ludzie też są mili. No i na przykład ostatnio miałam taką sytuację, byłam w klubie, no i typ mi mówi, ale ty masz zajebisty outfit. Ja tak mówię, spoko, wiem. No bo naprawdę outfit był mega cool, co nie? No ale potem on tak zaczyna wymieniać te wszystkie moje rzeczy z mojego outfitu, co tam jest fajnego. A on tak, wow, no ta kurtka i te spodnie, i te buty. I ja tak, hmm, hola, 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 stop. Kurtka jest zajebista, bo jest z second handu, jest skórzana. Spodnie są zajebiste, bo są jakieś tam dziwne wzorki w ogóle, no są fajne. Ale buty? Ja miałam na sobie najtańsze buty do biegania z Decathlonu. I one są takie fioletowo, pomarańczowe, wyglądają beznadziejnie, co nie? No ale musiałam je założyć, bo to jedyne wygodne buty, jakie tutaj mam i nie obcierają mi stóp. Więc byłam taka, ok, miałam naprawdę spoko outfit, no ale bez butów. I jakby nie musiał już tego mówić, prawda? Nie wiem, mega dziwne. No ale widać, chciał się przypodobać. No ale czasami ludzie są też po prostu mądrzejsi od nas. I to też jest irytujące. W sensie to może być irytujące. No nie wiem, przynajmniej dla mnie jest. No i usłyszałam ostatnio taką, znaczy to nie było ostatnio, ale po prostu to usłyszałam, że niektórzy mają takie marzenia, żeby być najmądrzejszą osobą w pokoju. Że nieważne do jakiego pokoju wchodzisz, zawsze jesteś tam najmądrzejszy. Gdy to usłyszałam, troszeczkę tego nie rozumiałam, bo byłam taka, okej, ale po co ci to? Możesz po prostu być w pokoju na przykład z przedszkolakami. Teraz trochę to rozumiem bardziej, no i czasami mam taką myśl, taką chęć trafić z powrotem do przedszkola. No bo tam bym była najmądrzejszym dzieckiem, naprawdę. I te panie by mnie chwaliły, bo na przykład ładnie robię szlaczki. I coś tam umiem przeczytać. I słowa znam jakieś trudne.
Więc tak, no ogólnie byłoby fajnie, ale raczej nie da się tego zrobić. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I do przedszkola już nikt raczej nie wróci, chyba że można by być przedszkolanką, ja kiedyś podobno chciałam być. No ale wrócić muszę do tego impulsu, który w ogóle nakłonił mnie do nagrania dzisiaj odcinka. Otóż tak, dzisiejszy poranek rozpoczęłam od zaprezentowania prezentacji na zajęciach studenckich. No i powiem tak, pierwsza część tej prezentacji nie była zła. Tak obiektywnie powiem. A potem nagle wydarzyło się coś, na co nie byłam przygotowana zupełnie. Całą tą prezentację robiłam poprzedniego dnia do jakiejś trzeciej w nocy. No i tam dodaję obrazki, żeby była taka bardziej przystępna ta prezentacja, taka fajniejsza, ładniejsza i w ogóle, żeby nie wyglądała jakoś mega beznadziejnie. No i tak sobie pomyślałam, że jeden obrazek mogę dodać jako tło. No i tam klikam coś tam, że dodaj, ble, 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 naciśnij coś. No i ja tak, okej, trzecia w nocy, kliknę cokolwiek. No i potem oni mi każą ten obrazek przesunąć. No tam przesunęłam, nic się nie stało, przesunęłam go w inne miejsce, nic się nie stało i byłam taka, aha, okej, skoro nic się nie dzieje, no to nieważne, zostawmy to tak. No i preska wysłana do pana profesora. No i dzisiaj rano prezentowaliśmy tą preskę. No i jakby ogólnie nie szło źle, mogło być o wiele gorzej, potem było, no ale... Więc dochodzimy do slajdu z tym właśnie obrazkiem. No i ja sobie mówię o tych prawach własności, podziałach praw własności, efektywności ekonomicznej tych podziałów i reżimów. I nagle patrzę, a ten obrazek <laughs> zaczyna się tak przesuwać. I potem przesuwać w inną stronę, i w inną, i w inną. No i zaczął tak wędrować po całym tym slajdzie. I byłam taka, wow, no tego się nie spodziewałam. Nie byłam na to przygotowana. No i ogólnie mega mnie to wytrąciło z umiejętności myślenia i myślenia o tym, co mówię. I byłam taka, omg, nie wiem, co ja tu robię. Nie mam pojęcia, co mam powiedzieć. Więc miałam takie, proszę, mogę się po prostu rozłączyć, nie mam pojęcia, o czym mówię, nie mam pojęcia, czemu to się rusza. Chcę do domu, mamo. No ale nie, dokończyłam tą preskę. Czy było dobrze? Nie było. Ale czy zawsze musi być dobrze? No i tak po ostatnim odcinku dostałam kilka pytań o tym, znaczy ludzie się po prostu zmartwili, że ja to chyba jestem tu smutna. No więc może trzeba skupić się na jednak trochę weselszej części życia. No i pomyślałam sobie, okej, czegoś tam nie umiem, ale coś tam umiem. No i właśnie na przykład tutaj wpadłam na to, że tak naprawdę to my umiemy strasznie dużo rzeczy. I nawet jak czegoś nie umiemy i jak ci ludzie są mądrzejsi od nas, no to przecież są rzeczy, których inni nie potrafią, a my potrafimy. Albo nawet po prostu coś potrafimy, bez porównywania się do nikogo. No i na przykład taka umiejętność czytania.
Mi się wydaje, że ona jest skomplikowana, prawda? A ja umiem. I ja na przykład jestem z siebie dumna, jak jest ściana tekstu na początku filmu i ja zdążę ją przeczytać, zanim oni zmienią kadr. I naprawdę dla mnie to jest jakieś osiągnięcie i to mi tak boostuje pewność siebie. Albo używanie sztućców. Myśleliście kiedyś o tym? Że sztućce to też jest taka trudna umiejętność. Nóż, widelec albo pałeczki. Pałeczki to już w ogóle. Wybrać dobre wino w sklepie też jest trudno, a się zdarza. Tutaj mogę taki protip dać, że jeżeli białe wino ma mniej niż dwanaście i pół procent, to jest niedobre. Z góry od razu od-, ono jest niedobre, bo jest pełne konserwantów, jakiś tam głupot, tak mi powiedział pan w sklepie. Ja mu ufam, bo ja nie wiem nic. Albo nawet nagranie tego odcinka to jest jednak jakaś umiejętność. Tak mi się wydaje. No bo ostatnio mama mojej koleżanki powiedziała, tutaj zacytuję, że nie wiedziała, że da się z taką lekkością inteligentnie mówić o głupotkach. No i akurat nie uważam, że w tym odcinku były same głupotki, ale trochę ich było. No ale co ja zrobię? Głupotki to taki wdzięczny temat do rozmawiania. A a propos cieszenia się z małych rzeczy i w ogóle, to przejdziemy teraz do kącika Wesołego Tygodnia. No i dzisiaj rzeczy w kąciku Wesołego Tygodnia to będzie mnóstwo. Znaczy rzeczy, kątów w kąciku Wesołego Tygodnia, bo mam ich wypisanych aż raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rzeczy. No i tak, pierwsza z nich to jest taka, że podają tutaj tequilę w plastikowych miseczkach na sos sojowy. I to jest niesamowite, czujesz się, jakbyś piła z małej miseczki dla psa, dla chomika. Z miseczki dla chomika. Wyobrażacie sobie tequilę z miseczki dla chomika? Niesamowite. Dla mnie odkrycie życia. Chociaż no plastik nieekologiczne, ble, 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 ble. A propos ekologiczności, no to Primark też nie jest za bardzo ekologiczny, z tego co wiemy. No i tutaj chciałabym przytoczyć taką śmieszną sytuację właśnie o Primarku. Otóż miałyśmy sobie taką konwersację z moimi współlokatorkami. No i tak sobie siedzimy, gadamy i jedna mówi, że chciałaby zrobić coś produktywnego następnego dnia. I ja tak, wow, produktywne, fajnie, no ale to co planujesz zrobić? Jakaś, nie wiem, odrobienie pracy domowej? Przeczytanie czegoś? Książki na przykład? Uczenie się? A ona mi mówi, nie, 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 nie. Ja bym chciała iść do Primarka i spędzić tam cały dzień nie kupując nic. I ja byłam taka, <clears throat> co? No ale nie mogę wykazywać niezrozumienia, bo przecież nie mogę. Nie znamy się na tyle dobrze. I jedyną adekwatną odpowiedzią było wow, no, to są produktywne plany. Tak, tak. Kolejne dwa kąty kącika Wesołego Tygodnia zawierają w sobie taki aspekt polskości. Jednego dnia przychodzę sobie do mieszkania, w którym mieliśmy robić akurat oglądanie filmu na zajęcia wspólne. No i typiarka mówi, że przyjdzie jeszcze jeden chłopak, Andrzej z Polski.
No ja tak myślę, o, spoko, fajnie. No i potem przychodzi ten chłopak, zapoznajemy się i on mi podaje rękę i mówi: Hi, I'm Andrew. I ja takie, lol typie, wiem, że masz na imię Andrzej i że jesteś z Polski. Nie musimy odstawiać tego teatrzyka, że ty masz na imię Andrew. Lol. No i ostatni kąt, chyba mój ulubiony, chociaż historia Andrzeja z Warszawy też jest top of the top. No ale teraz pora na historię trochę bardziej egzotyczną niż Andrzej z Warszawy. Więc ostatnio jeden kolega Włoch pyta się mnie, skąd jestem. No ja tak sobie myślę, okej, może ja nie będę mówić, że jestem z Warszawy, bo wcale nie jestem. Tylko powiem prawdę po prostu. No i mówię, że z Ostrołęki. I on tak patrzy na mnie, jakby nie wierzył. I ja tak, omygy, czy on zna miasto Ostrołęka, to by było niesamowite. Ale on patrzy i mówi do mnie pytającym głosem, Sri Lanka? I ja takie, omygy, nie, lol, Ostrołęka. No ja ze Sri Lanki niestety nie jestem. No ale cóż, Ostrołęka też nie brzmi tragicznie. Także tak, tą historyjką zamykamy czworokąt wesołego tygodnia. Mam nadzieję, że wszyscy się uśmiali, tak samo jak ja w każdej z tych sytuacji. Albo że przynajmniej na waszej twarzy wymalował się znak iks de, no bo trochę beka jednak. Na koniec miałam w planach wyrecytować wam wiersz, ale chyba nie jestem w stanie zrobić tego w taki sposób, żebym była z tego zadowolona, więc może po prostu powiem, co to za wiersz i zainteresowani będą mogli zagłębić się w twórczość tego poety na własną rękę. Otóż jest to wiersz Campo di Fiori Czesława Miłosza, czyli polskiego noblisty. I dlaczego akurat ten wiersz? No odpowiedź mamy już w pierwszym wersie. W Rzymie na Campo di Fiori kosze oliwek i cytryn. Bruk opryskany winem i odłamkami kwiatów. Zaczyna się ładnie, kończy się trochę gorzej, no ale zostając w pozytywnym klimacie i w pozytywnym nastroju, zostaniemy też tylko przy pierwszym wersie. Zainteresowanych zachęcam, a niezainteresowanych też w sumie zachęcam, ale i jednym, i drugim mogę życzyć po prostu miłego dnia, miłego tygodnia i do usłyszenia następnym razem. I niech mi jeszcze ktoś powie, dlaczego Max Verstappen ma takie trudne nazwisko, bo ja nie rozumiem. Verstappen? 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 Verstappen. Kurde.